Properek. O, properek sika ładnie. Properek. Idą święta. Properek. Dobra. Witajcie, drodzy widzowie, tutaj w ten przedświąteczny dzień.
<laughs> Dobra, dobra, już dam.
Kubuś, trzymaj troszeczkę. Zobacz, jakiś pilot jedzie. Dzisiaj zajmujemy się wymianą oświetlenia. W tym celu moja żona trzyma drabinę, abym nie odjechał zbyt daleko. Jak się będzie śmiała, to spadnę i będzie po mnie. Nie ma żartów, kobito, bo ty musisz to nogami i rękoma trzymać do tego zimnego. No już mi jeździ. Wymieniamy oświetlenie. Żaróweczki, bo te żaróweczki już chyba ile lat świecą? Od 12 roku, nie?
No, 10 lat.
Kuba! Kuba! Chodź tu, Proper. Trzymaj go, żeby pod krzewy nie poszedł. Chodź tu, Pimpel.
Trzymaj, ty się patrz na mnie, a nie na Kubę. Bo ja się odepchnę i polecę. O. Będę mógł. Sprawdzimy, czy działają.
To na środku damy, co te dwie inne?
Tak, daj na środku, no i będzie wtedy. Dobra, git. Działa. Zmieniamy na barwę zimną, bo te świecą żółto, mi się nie podoba. A te były od początku w 2012 roku, to o, widzicie, rozsypały się te, co były od dołu. Gdzieś jak myłem karcherem, to musiałem je Te działające były, nie? No i tak, dzisiaj 23 grudnia. 23 grudnia. Jutro już mamy Wigilię. 2 dni świąt, trochę przerwy, Sylwester. I styczeń się zacznie. Nowy rok. 2 miesiące zlecą i zaś a piać od nowa będziemy działać w polu. Zdejmij, Kuba, może rękawiczkę, bo ci nie przeszkadzają ci te rękawiczki? Maluszek sobie odpoczywa. Maluszek odpoczywa. Góra dół wymieniłeś już na środku? Weź sobie taboret, tu jest.
No.
Bo i tak góry nie wymienisz.
Nie.
Ja ci przyniosę taboret. Taborecik, Kuba, lekki to da radę. Ty jesteś lekki, to ci powinno wystarczyć. Ile grzybów tu urosło, nie? Opieńki chyba. Trzeba pozbierać i do słoika. Grzyb nam jeden się przewrócił. O, znowu się przewrócił. Nie chcę stać. Może teraz. I tak to widzicie jest. La, la, la. Nie dajemy żadnych światełek na dom, tylko to od przodu damy te ładne białe światła. O, teraz tak. Teraz jest wszystko gitarka. Musiałbyś sobie jedną ręką go trzymać, bo ty jak dociągasz, wiesz, to odpychasz tą całą oświetlenie. A to trzeba tak w miarę dobrze dokręcić. O, dobra. Nie wiem, czy sięgniesz z tego, co? Nie za bardzo, nie?
Ciężko. Drabina by musiał.
Nie, no to nie drabina, weźmy ten. Chodź, we dwóch weźmiemy to.
Będziemy nosić.
A co? No to jaką chcesz? To idź sobie po drabinę. To jasne.
W garażu jest, nie?
Ja nie wiem, gdzie ta malutka jest.
No, wymienimy tu oświetlenie i będzie ładnie. Wieczorem się zaświeci, będzie ładnie w święta wyglądać. A z przodu damy. Z przodu to tylko damy, Kuba kupił 50 metrów takich lampeczek na kabelku i po tych słupach damy. Damy tu po tych słupach i wystarczy, nie ma co szaleć. Nie ma co szaleć. Ważne, że Mikołaj jest. To jest najważniejsze. Jak Mikołaj jest, to już gra. Mikołaj jest. To jest najważniejsze. Gra.
Nie.
A, widzisz, no i wziąłeś to. To już ostatnia żarówka do wymiany?
Nie, no jeszcze na środku góra i...
Aha, no to będziemy to przestawiać. Wymień i gra. Gra. Tak. Co? Się uśmiechasz?
No bo nie widać.
Aha, nie możesz tam. To musisz tak namacać, aby ten klosz, żeby ci nie spadł. Musi ci wskoczyć. Ładnie. No, ja bym chciał, korzystając teraz z okazji, wszystkim życzyć zdrowych, pogodnych, radosnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia, szczęśliwego nowego roku 2023, aby był ten rok lepszy dla nas i dla wszystkich. Zdrowie, żeby nam dopisywało, to resztę damy radę. Już jak będzie zdrowie, to sobie jakoś z resztą poradzimy. Najważniejsze jest zdrowie. Także raz jeszcze wszystkim składam najserdeczniejsze życzenia świąteczne, noworoczne, aby się dobrze wszystkim układało. Zdrowie, żeby nie opuszczało, dopisywało zdrowie, to reszta się da. Może ja spróbuję.